I have crippling depression.
Listen to that lovely little bird singing.
Witam Was serdecznie z tej strony Pehovy albo Kamil, jeśli chcemy w to mieszać moje prywatne imię. A dzisiaj poruszymy temat relacji damsko-męskich. Porozmawiamy o tym, w jaki sposób można przekazywać informacje na temat tego, co jest dobre w relacjach, a w jaki sposób nie powinno się. Dwie osoby, których temat dzisiaj poruszymy, to pani Małgorzata Majewska-Tomasik z kanału Życie DIY oraz pan Roman Warszawski z kanału Roman Warszawski. I sobie możecie pomyśleć, relacje damsko-męskie, Pehovy, jesteś jakimś specjalistą w tym temacie? Nie, nie jestem. Natomiast sposób prezentowania jednej osoby pokazuje, że także nie jest specjalistą. Pani Małgorzata natomiast jest terapeutką i w większości przypadków jej filmy na kanale są bardzo trafne i uważam, że są bardzo wholesome i jakby fajne do oglądania, ponieważ porusza takie tematy jak co jest ważne w związkach, na co powinniśmy zwracać uwagę oraz w jaki sposób mieć zdrowe związki, czyli taki dość normalne podejście. Natomiast pan Roman Warszawski to...
Jeżeli pijana kobieta prowadzi samochód, to jest sprawczynią przestępstwa. Jeżeli ta sama pijana kobieta będzie z kimś współżyła, to jest ofiarą przestępstwa?
Yikes.
Zacznijmy sobie od oglądania TikToków pani Małgorzaty, ponieważ w jednym z filmów na TikToku pan Roman odnosi się do filmu pani Małgorzaty, skąd znalazłem jego kanał i dlatego zacznijmy od tego filmu, z którym także ja może nie do końca się zgadzam, a bardziej nie, że się nie zgadzam, ale są aspekty, które chciałbym poruszyć, a potem przejdziemy do tematu pana Romana Warszawskiego.
Dlaczego w związku chodzi bardziej o kobietę niż o mężczyznę? I druga część tego pytania. Zauważyłem, że większość porad odnośnie dobrego związku opiera się na dostosowaniu mężczyzny do potrzeb kobiety. Dlaczego tak jest? Odpowiedź jest bardzo prosta. Dlatego, że kobiety i mężczyźni dość zasadniczo się różnią.
W momencie, kiedy poruszamy tematy tego, że płcie posiadają pomiędzy sobą zasadnicze różnice, bardzo fajną rzeczą jest pokazać, skąd posiadamy takie informacje, ponieważ ja mogę się domyślać, skąd pani posiada takie informacje, ponieważ mówi pani, że jest pani niepoprawną ewolucjonistką.
Ja stoję na stanowisku, że jest wrodzona, gdyż jak mówiłam, jestem niepoprawną ewolucjonistką.
Natomiast nie zmienia to faktu, że dla osób, które oglądają pani film, nie do końca mogą wiedzieć, czy te informacje, które pani mówi, są prawdziwe. Ponieważ kiedy ja słyszę, że są różnice w płciach, jedyne co mi się kojarzy to Freud i jego różnice pomiędzy płciami, natomiast na temat Freuda nie rozmawiamy.
A różnią się przedmiotem swoich zainteresowań. Mówi się, że kobiety są zainteresowane relacjami, mężczyźni przedmiotami, procesami, rzeczami czy zadaniami.
Zrobiłem jednego Google Searcha, żeby poszukać jakichś takich konkretniejszych różnic pomiędzy płciami. Znalazłem badanie, które nazywa się Gender Differences in Subjective Well-Being. Czy są jakiekolwiek różnice w tym, jak mężczyźni oraz kobiety w różnych sytuacjach mogą czuć się lepiej lub gorzej i czy w jakikolwiek sposób można wykryć różnice w tym temacie. Badanie, jak to cała psychologia, potwierdza, że to zależy, ponieważ bardzo wiele aspektów jest wrodzonych, ale także bardzo wiele jest narzuconych nam przez społeczeństwo.
I nie ma tu tak naprawdę znaczenia to, czy ta różnica jest wrodzona, czy nabyta.
I potem mówienie, że nie ma znaczenia, czy to jest wrodzone, czy to jest przez środowisko. Jakby muszę pani powiedzieć, że to ma znaczenie, ponieważ badania, które są teraz robione w tych czasach, potwierdzają, że różne płcie nie mają aż takich różnic pomiędzy sobą. Bardzo dużo wynika z faktu, w jaki sposób zostaliśmy ukształtowani. Świetnym przykładem jest to, jak mężczyźni lat 90. zostali ukształtowani w taki sposób, żeby nie móc rozmawiać o emocjach, żeby być twardym, żeby być męskim i jakby nic więcej poza ten szablon nie mogło wyjść. W przypadku kobiet było to tylko, że w trochę inną stronę. Kobiety nie powinny być męskie, powinny być pewne siebie, bo wtedy są aroganckie. Jakby te wszystkie rzeczy nie są u nas wrodzone. My się tego nauczamy poprzez sposób nauczania społecznego. I mówiąc w ten sposób, mówiąc takie rzeczy, wydaje mi się, że pani bardzo koncentruje się na tym, jak było kiedyś, mniej niż na tym, jak to wygląda w tych czasach. I ja wiem, że w odpowiedzi na film pana Romana pani powiedziała, że w XXI wieku sytuacja wygląda całkowicie inaczej.
Mówimy o teorii ewolucyjnej, a nie o sytuacji kobiet w XXI wieku. Ta sytuacja obecnie wygląda inaczej.
Ale skoro wygląda inaczej teraz, to dlaczego rozmawiamy o tym, jak to wyglądało kiedyś? Wydaje mi się, że tworzymy większą konfuzję na temat sytuacji, niż tak naprawdę mogłaby ona być. Znalazłem także inne bardzo ciekawe badanie, które badało bliźniaków jednojajowych. I na podstawie tego badania sprawdzano, jakie rzeczy są bardziej wrodzone, a jakie są nabywane przez środowisko. Ja już nie chcę się odnosić nawet do samego faktu, że te wszystkie rzeczy, o których dzisiaj rozmawiamy, są heteronormatywne. Żadny z was, ani pani, ani pan Roman, przynajmniej w tych filmach, ja nie wiem, ja nie przeglądałem dużego arsenału filmów pani Małgorzaty. Odnoszę się stricte też do tego filmu, ponieważ uważam, że odpowiedź pana Romana, którą też będziemy oglądali, że wiele rzeczy, które wynikają z różnic płciowych, nie są od urodzenia, a są nabywane przez proces właśnie socjalizacji.
I tu konieczna uwaga. Oczywiście wiem, że nie wszystkie kobiety, sama dosyć blisko znam taką, która kompletnie nie poświęca temu większej uwagi. Natomiast statystyczna kobieta bardziej się tym przejmuje niż statystyczny mężczyzna.
Co pani ma na myśli poprzez statystyczną kobietę? Ponieważ, jak mówiliśmy, żyjemy w 2021 roku. Różnice wynikające z tego, jak działa nasza generacja w porównaniu jak działały poprzednie generacje, są naprawdę duże. Większość <laughs> I nie znoszę generalizacji.
Większość.
Generalizacja uważam, że po prostu jest bardziej krzywdząca bardzo często niż cokolwiek innego. Dlatego ja po prostu uważam, że każdy człowiek niech żyje tak, jak chce i nie będzie szczęśliwy. Teraz możemy przejść do odpowiedzi pana Romana i to jest chyba najdelikatniejszy z jego filmów, które mamy dzisiaj do omówienia. Natomiast muszę się zebrać w sobie i po odpowiedzi od pana Romana zanalizujemy jeszcze odpowiedź od pani Małgorzaty na odpowiedź pana Romana.
Dlaczego w związku chodzi bardziej o kobietę niż o mężczyznę? I druga część tego pytania. Zauważyłem, że większość porad odnośnie dobrego związku opiera się na dostosowaniu mężczyzny do potrzeb kobiety. Dlaczego tak jest?
Totalne niezrozumienie działania ewolucji i w ogóle wszystkiego, jak to działa. Oczywiście w dzisiejszym genocentrycznym porządku świata wszystko kręci się wokół potrzeb kobiety, ponieważ wszyscy jesteśmy non-stop skoncentrowani na potrzebach kobiety.
Wszystko kręci się wokół potrzeb kobiety. Tego kobiety nie mogą robić ze swoim ciałem co chcą, tak?
Bo mamy teoretyczną równość kobiet i mężczyzn, a tak naprawdę to oznacza, że mężczyźni mają możliwość konkurowania kobiety wyłącznie podlizując się im.
Nie wiem dlaczego, ale takie zdanie jakby uruchamia u mnie taką wewnętrzną, pradawną energię, która nie mam pojęcia nawet skąd się bierze. Które tematy dotyczące mężczyzn nie są brane na poważnie?
Jeżeli wierzy Pani w ewolucję, to powinna Pani zdawać sobie sprawę również z tego, że kobiety są hipergamiczne. Hipergamia z kolei podpowiada kobiecie, że powinna znaleźć faceta lepszego od siebie.
Hipergamia. Odnośnie samego aspektu hipergamii, to dlaczego to, co mówi pan Roman, jest nieprawidłowe, można zobaczyć w tym badaniu, które w tym momencie widzicie na ekranie oraz w opisie mojego filmu, gdzie w podsumowaniu mamy napisane: różny poziom wykształcenia partnerów, to czy kobieta czy mężczyzna ma wyższy poziom wykształcenia, jest mniej istotny dla liczby potomstwa całkowitego. Kluczowe znaczenie w dzietności starszej generacji ma zatem poziom wykształcenia partnerów, a nie to, który z partnerów jest lepiej wykształcony. Więc bezpośrednio możemy powiedzieć, że jeśli jedno z partnerów ma wykształcenie podstawowe, a drugie ma średnie, to ilość dzieci będzie wyższa, tak jak tutaj mamy na ekranie, gdzie kobieta ma podstawowe, mężczyzna średnie, to sprzyja to większej liczbie posiadanych dzieci. Natomiast jeśli odwrócimy ten przykład, to dalej będą takie same statystyki. Jedyne, co można wyciągnąć z tego, to jeśli jeden partner lub dwójka miałaby wykształcenie wyższe, to wtedy ogólna ilość dzieci jest mniejsza. I podoba mi się rozwiązanie, które tutaj jest dane na samym końcu samej pracy. Spoza finansowych rozwiązań mających na celu wsparcie rodzin ważne jest zapewnienie sprzyjających warunków na rynku pracy oraz odciążenie kobiet w opiece nad dziećmi. To drugie może być osiągnięte poprzez wzrost dostępności publicznej opieki nad małymi dziećmi oraz promocję zaangażowania mężczyzn w obowiązki. To bardzo łatwe rozwiązanie, po prostu niech faceci się częściej zajmują dziećmi. Zróbmy sobie taki eksperyment. Niech każdy z Was usiądzie sobie i pomyśli na temat krągiem Waszych znajomych i przyjaciół. I teraz zastanówcie się, ile kobiet, które znacie, są w związku z mężczyznami, którzy albo A. zarabiają więcej, B. mają większe wykształcenie niż kobiety. I nie wiem, jaką będziecie mieli odpowiedź, ponieważ to jest kontakt bardzo jednostronny. Natomiast ja mogę z mojego przykładu powiedzieć, że to nie do końca w ten sposób działa. Kiedyś z faktu, jak było naciskane ustawianych małżeństw, czy tego, że kobiety nie miały do końca możliwości wyboru, mogły takie sytuacje zdarzać się znacznie częściej. Natomiast wydaje mi się, że teraz, kiedy już każdy z nas, mniej więcej przynajmniej, ma możliwość wyboru, to sytuacja się bardzo zmniejsza.
Oczywiście w Skandynawii wyszły te badania, że kobiety już odpuszczają wymóg wyższego wykształcenia, ale to tylko dlatego, że wyższe wykształcenie na skutek jego upowszechnienia straciło na znaczeniu, a po staremu kobiety pragną faceta który zarabia więcej.
Nawet ostatnio pomagałem przy przepisywaniu danych do pracy magisterskiej jednej dziewczyny, której właśnie badała ona pary. I powiem wam szczerze, że mężczyźni tam mają bardzo częściej mniejsze wykształcenie niż kobiety.
Ale z tego z kolei wynika, że kobiety i mężczyźni mają zupełnie inną strategię reprodukcyjną. Dla mężczyzny idealna strategia to spray and pray, czyli mieć nielimitowany dostęp do jak największej ilości kobiet.
Ja przepraszam, ale czy tylko dla mnie okrutnym jest rozmowa o ewolucji w taki sposób, że dla mężczyzny najlepszą rzeczą jest nielimitowany dostęp do kobiet? Ja wiem, że z perspektywy reprodukcyjnej jak najbardziej, natomiast tak jak mówię, żyjemy w 2021 roku i wydaje mi się, że sytuacja dotycząca tego wszystkiego troszeczkę się zmieniła i <laughs> nie wiem, mam wrażenie, że ludzie poszukują bezpieczeństwa, dobrego samopoczucia w związku tego, żeby mieć z kim porozmawiać, a nie kurwa, żeby ruchać na prawo i lewo.
Więc to związek, w którym facet będzie cały czas się kręcił wokół potrzeb kobiety, robił jej za kozetkę i tak dalej, on nie ma szansy funkcjonować, bo tego kobiety same nie chcą.
Czy słyszał pan kiedyś o czymś takim jak... Czuję się bardzo dziwnie wspominając o tym filmie. Natomiast to, co mam na myśli poprzez mówienie o czymś takim, to fakt, że są faceci, którzy lubią dostosowywać się do potrzeb kobiety. Faceci, którzy lubią być pod pantoflem, którzy lubią być kontrolowani przez kobietę. I <laughs> ja wiem, że ten film odnosi się stricte do pana odpowiedzi na film pani Małgorzaty. Bez powodu poruszam to już w tym momencie, ponieważ pan ma bardzo szowinistyczne podejście do kobiet i to, w jaki sposób one powinny żyć i funkcjonować.
W ogóle czego one chcą, to one do końca sobie same nie uświadamiają, bo dużo bardziej czują niż to rozumieją.
Słyszycie, dziewczyny? Wy czujecie, ale nie rozumiecie. Głupie laski.
A pragnie po prostu męskiego faceta, który będzie wiedział, gdzie idzie. Nie kolesia z dużym hajsem, chociaż hajs jest mile widziany, ale kolesia, który ma możliwość robienia tego wszystkiego, co jej jest potrzebne, czyli ma możliwość zapewnienia jej bezpieczeństwa, także finansowego, także emocjonalnego, także tego fizycznego. A to nie zrobi koleś, który będzie przy niej siedział i cały czas się zastanawiał, kochanie, czy spełniłem wszystkie twoje potrzeby emocjonalne, tylko koleś, który będzie dla niej jej skałą, jej opoką.
Ty siebie słuchasz? Inna sprawa, jakbyśmy rozmawiali o tym, że kobieta była w związku z facetem, który by siedział i miał ciągle depresję i jakby nie był kompletnie komunikatywny, nie rozmawiałby o swoich potrzebach, o jej potrzebach, ani o niczym. Ale facet, który myśli o tym, czy zaspokoi potrzeby swojej kobiety, to jest złe? A teraz możemy zobaczyć odpowiedź pani Małgorzaty na film od pana Romana.
Totalne niezrozumienie działania ewolucji i
Cóż, być może rozumie Pan ewolucję, ale zupełnie nie zrozumiał Pan mojego filmu. Ja w tym filmie nie mówię, że mężczyzna ma być podnóżkiem czy kozetką dla kobiety, bo coś takiego Pan sugeruje.
Ale mógłby.
Mężczyzna, o ile jest dorosły, może robić co tylko chce. Ja mówię jedynie o konsekwencjach. Swoją drogą to, że mężczyźni doszukują się takich treści w moich filmach, to jest temat na osobne opowiadanie. Prawdopodobnie byłoby to opowiadanie o projekcji, ale nie na to w tej chwili czas. Wracając jednak do ewolucji, jak pan słusznie zauważa, najlepszą strategią dla kobiety jest strategia znalezienia dobrego ojca dla swojego dziecka. Tu warto wszakże poczynić uwagę, że dobrego ojca nie wyłącznie w znaczeniu dobrego dawcy materiału genetycznego, ale także w znaczeniu osoby, która zatroszczy się o to dziecko, ale też i o kobietę. Na marginesie dla oglądających przypomnę, że mówię o teorii ewolucyjnej, a nie o sytuacji kobiet w XXI wieku. Ta sytuacja obecnie wygląda inaczej.
I właśnie to jest aspekt, który ja uważam, że powinien być poruszony w pani poprzedniej odpowiedzi.
Ta jest w stanie zatroszczyć się sama i o siebie, i o dziecko, ale ewolucyjnie wyrastamy z czegoś innego. No ale wracając. Skoro zatem kobieta jest zainteresowana tym, żeby mężczyzna zatroszczył się o nią i o dziecko, czyli jest zainteresowana tym, żeby związek przetrwał, z czym, jak sądzę, oboje się zgadzamy, to chyba nie ma w tym nic dziwnego, że to właśnie ona częściej zadaje sobie pytania o kondycję tego związku i to ona częściej się nad tym związkiem zastanawia.
Ja wiem, że ewolucyjnie jako ludzie jesteśmy ustawieni na reprodukcję i na to, żeby było nas jak najwięcej. Natomiast w 2021 roku potrzeby, mi się wydaje, też troszeczkę się pozmieniały. I grupa społeczna, jaką są milenialsi i Gen Z, troszeczkę inaczej podchodzą do całego tematu. Fakty, jakie potrzeby i jakie rzeczy dzieją się za czasów naszego życia, troszeczkę zmieniły nasze spojrzenie na niektóre potrzeby i na niektóre strategie. Tu byśmy skończyli na tą taką małą debatą. Podsumowując ten krótki moment, filmy pani Małgorzaty są wholesome. Mówi ona o bardzo istotnych rzeczach. To zacznijmy z grubej rury.
Takie pytanie w kontekście oskarżenia Ziemkiewicza o pochwałę wymuszonej kopulacji. Jeżeli pijana kobieta prowadzi samochód, to jest sprawczynią przestępstwa. Jeżeli ta sama pijana kobieta będzie z kimś współżyła, to jest ofiarą przestępstwa?
I ja łapałem się za głowę i ja nie wierzyłem, że to, co ja oglądam, to jest prawda. Mam do pana teraz takie pytanie. Czy jak odwrócimy tą sytuację, że to jednak mężczyzna będzie prowadził po alkoholu i będzie to przestępstwo, a potem mężczyzna będzie wykorzystywany, czy wtedy jest ofiarą przestępstwa? Tak, jest ofiarą przestępstwa. Dlaczego odwróciłem to? Ponieważ pan jest szowinistyczny. Więc omówmy ten temat bardzo powoli. Picie alkoholu po 18 roku życia nie jest przestępstwem. Prowadzenie samochodu pod wpływem środków odurzających jest przestępstwem. Wykorzystywanie osób, które mają ograniczoną kontrolę nad swoimi decyzjami oraz swoim ciałem, jest przestępstwem. Nie wiem, co jeszcze dodać do tego tematu. Wydaje mi się, że takie rzeczy nie powinny być, nie powinno trzeba ich tłumaczyć.
Querida.
Last night you were unhinged. You were like some desperate howling demon. You frightened me.
Do it again.
Proszę odwalić się od rodziny Addamsów. W jaki sposób <laughs> jest to kurwa kultura? Nie mam zielonego pojęcia. Ta scena jest poprowadzona w taki sposób, że Morticia mówi do Gomeza, że poprzedniej nocy był on dziki, był jak opętany. Natomiast w żadnym momencie nie jest powiedziane, że nie chciała ona tego, że nie ciągnęło ją do tego, ponieważ na sam koniec mówi ona o tym, żeby to powtórzył. Polecam obejrzeć całą rodzinę Addamsów i zastanowić się nad tym, czy ich związek jest niezdrowy. Mam taki spoiler alert, ponieważ rozmawiają oni ze sobą, komunikują swoje potrzeby.
Jest bardzo zdrowy.
Ja nie mam zielonego pojęcia, w jaki inny sposób można... Pan to tak przekręca, co też mogę polecić. Jest taki kanał na YouTube, nazywa się Cinema Therapy i rozmawiali oni na temat właśnie rodziny Addamsów, tej właśnie rodziny Addamsów. Jak właśnie Morticia i Gomez są jednym z najzdrowszych sposobów pokazania tego, jak powinien wyglądać związek.
I część kobiet nie wymaga zupełnie nic od faceta, poza tym, żeby istniał. Dlatego mężczyźni tak bardzo, niektórzy mężczyźni, głównie mizogoni, kochają desperatki.
Kobiety mnożą zasady dla beciaków i łamią je dla alfiaków. Jeżeli kobieta łamie dla ciebie zasady i tak jakby teoretycznie nie miała względem ciebie jakichś tam oczekiwań, to tylko...
Czy pan właśnie naprawdę zaczął w tym momencie mówić o alfa?
Twoje potrzeby i wymagania są nienegocjowalne. Kropka.
Więc mówisz, kwiatuszku,
Nie mów do niej kwiatuszku, bo jest to obrzydliwe.
że twoje potrzeby są nienegocjowalne. No kusząca propozycja. Wręcz nie mogę się doczekać, aby zacząć związek z taką osobą.
Są kompromisy, do których jak najbardziej trzeba dążyć i komunikować się ze sobą na temat własnych potrzeb. Mam świetny przykład. Hipotetycznie, jeśli ja mam potrzebę ku temu, żeby w nocy przytulam się do osoby, z którą jestem, to w momencie, kiedy ta osoba co każdą noc odpowiadałaby mi w taki sposób, że jest jej za ciepło i muszę się odsunąć, to ta potrzeba bliskości nie jest spełniana. I na początku, przy pierwszych kilku razach nie jest to kłopot. W pewnym momencie jednak może dochodzić do kłótni i problemów. Albo druga sytuacja hipotetyczna, osoba, z którą ja jestem, ma dużą potrzebę ku temu, żeby z rana w weekendy wychodzić ze mną i spędzać ze mną czas na zewnątrz, poza domem. Natomiast ja jestem osobą, która głównie spędza czas w nocy i jestem sową, więc na początku takie sytuacje mogą nie być problematyczne, ale im dłużej i częściej będzie się to działo, tym mogą zacząć z tego powodu być spory. Więc dlatego trzeba dochodzić do kompromisów ku temu, żeby razem z osobą, którą jesteś w związku, rozmawiać i przedstawiać swoje potrzeby.
Ciekawe, nie?
Ale jaka jest różnica w tym, że znajdziesz kogoś szybciej, skoro macie spędzić ze sobą całe życie? Po co się spieszyć?
Pewnie dziewczyny, słuchajcie jej, tam za zakrętem jest Christian Grey. I choćbyście miały czekać do 40, on tam na pewno będzie. Bo to nie jest tak, że mężczyźni oczekują od was głównie urody i młodego wieku, ponieważ biologicznie pragną prokreować i mieć dzieci. To ich nie interesuje. Będą zachwyceni waszym doktoratem, stanowiskiem zawodowym czy rosnącymi wymaganiami, tak jak tej pani tutaj. Więc spokojnie możecie czekać dowolnie długo.
Pan dosłownie mówi dziewczynom, żeby one rzuciły naukę i żeby poszły szukać sobie faceta. W jakim my żyjemy roku? A no tak, w 2001. Prawdą jest, że mężczyźni głównie poszukują kobiet ładnych i atrakcyjnych. Natomiast nie jest nigdzie powiedziane, że szukają kobiet młodych, ponieważ nie wiem, czy pan sobie zdaje sprawę, natomiast są mężczyźni po 40, którzy są singlami. I niektórzy szukają kobiet w swoim wieku. Więc a na temat atrakcyjności i piękności mogę powiedzieć jedno. Wie pan, że jest to subiektywne? Czy zdaje sobie pan sprawę, że dla każdego atrakcyjność i to, jak ktoś wygląda, jest zależne od tego, jaki ma typ osoby, z którą chodzi? Jakby nie do pomyślenia, nie?
Tylko wtedy, gdy.
112, policja, proszę po niego przyjechać. Jak to nie przyjeżdżacie? A co ja teraz mam zrobić?
A po co po niego miała przyjeżdżać policja?
Jeżeli któregoś pięknego dnia przestanie działać państwo, policja i tak dalej, to okaże się, jak to z tą bezbronnością i siłą jest. Bo to, że dzisiaj kobiety mogą krzyczeć, że są w stanie się obronić, poradzić sobie z mężczyznami, to wynika tylko z tego, że w razie czego przyjadą inni mężczyźni i z agresywnym mężczyzną sobie poradzą. W innych sytuacjach kobiety zależą od rodziny, plemienia i otoczenia.
Wszystkie kobiety.
Jak nikt nie będzie chciał lecieć na ich ratunek, są w czarnej
Ja nie mam pojęcia, co mam panu powiedzieć, poza tym, że nie wiem, czy pan żyje pod kamieniem, ponieważ są kobiety, które znają samoobronę, które potrafią same się obronić, które są silniejsze od pana i dlatego właśnie nie mówimy w sposób generalizujący, ponieważ to tak nie działa. Ja nie wiem, czy pan sobie zdaje sprawę, ale ja kiedy miałbym jakiś kłopot, to myśli pan, że co, że ja w tym momencie będę szedł na bójkę i będę napierdalał się z ludźmi? Nie, też bym zadzwonił na policję, ponieważ nie jestem osobą, która lubi w ogóle agresję fizyczną. Dlatego właśnie generalizacja jest krzywdząca. To jest kosmos.
Co w związku z tym? Masz problem z własnym ciałem, że z cudzym masz?
Czyli jako koleś nie mogę oceniać urody kobiety, bo znaczy, że mam wtedy problemy ze swoim własnym ciałem.
Nie wiem, jak to powiedzieć, ale może pan oceniać urodę kobiety.
I nie będzie miał wtedy problemu pan z własnym ciałem. Inna sprawa jest, kiedy pan atakuje inną osobę na podstawie tego, jak ona wygląda. Wow. Poza tym, od kiedy kojarzymy wagę z tym, czy ktoś wygląda ładnie, czy nie? Potem w dalszej części filmu pan mówi o tym, że więksi mężczyźni także mają problemy znaleźć osoby dla siebie.
Tyle, że puszki wśród kolesi, tacy, którzy nie dbają o sylwetkę i którzy się zapasą, no nie mogą liczyć na żadną ciało pozytywność dla mężczyzn. Tego po prostu nie ma, nie istnieje.
I wypowiadając pan w taki sposób, jakby nie do końca pan przedstawia się jako osoba, która jest body positive w żadnym sposób. Nie tylko z kobietami, ale i z mężczyznami. Więc dlaczego w ogóle broni pan w tym momencie mężczyzn większych, skoro pan tak naprawdę do nich też ma problem? Poza tym znowu generalizujemy, że wszystkie kobiety i wszyscy mężczyźni poszukują jednej kobiety i jednego mężczyzny. Nie ma upodobań, nie ma potrzeb. Ja nie wiem, dla mnie to jest kosmiczne po prostu myślenie w taki sposób. Znam kobiety, które lubią większych facetów. Znam mężczyzn, które lubią większe kobiety. I dlaczego w tym momencie rozmawiamy o tym tak, jakby coś takiego nie miało miejsca?
Oni są wtedy fuj, fuj, fuj i o tym zupełnie nie rozmawiajmy. Ta narracja plus feminizm to jest właśnie niebieska pigułka dla kobiet. Wiara w zły paradygmat relacji damsko-męskich, która owocuje tym, że koło 30, 35 lat ta kobieta się rozgląda i zastanawia się, gdzie jest mój samiec alfa, kiedy ja byłam taka wspaniała, a on tutaj powinien się pojawić. No nie pojawi się, ponieważ woli latać za twoją młodszą koleżanką, która jest bardziej kobieca i która będzie w stanie go autentycznie pożądać, a nie będzie patrzyła na niego z odrazą, że znowu nie zrobił czegoś tam, co ona oczekiwała.
Ech.
Trzy takie główne wartości, które chcielibyście uzyskać od kobiet w związku, będąc
Ten raport Klubu Jagiellońskiego Przemilczane Nierówności bardzo fajnie to ujmował, że oczekiwania względem związku kobiet i mężczyzn coraz bardziej się rozjeżdżają. Mężczyźni po staremu chcą tradycyjnej kobiety, więc chcą dzieci, chcą takiego normalnego prowadzenia domu, jedzonka, no i chcą seksu. Chcą też, żeby kobieta nie była po prostu zołzą, żeby można było z nią normalnie posiedzieć, a nie non-stop mieć na głowie ciosane kołki. Nie bądź ostatnią zołzą, nie spaś się, zadbaj odrobinę o swój wygląd i twój facet będzie happy.
O, nie spaś się. I pan mówi o tym, że kobiety źle traktują mężczyzn, którzy są więksi. Kiedy pan bezpośrednio atakuje kobiety o to, żeby były szczupłe. To nie tędy droga. W przypadku filmów od pani Małgorzaty fakt heteronormatywności nie był aż tak bolący, ale w przypadku tego to już jest dla mnie po prostu kosmos, bo kiedy się po prostu myśli o tym, <laughs> jak działają związki lesbijskie i o tym, w jaki sposób kobiety ciągną do siebie, to oglądanie czegoś takiego to jest po prostu masakra, naprawdę. Albo fakt, kiedy się myśli po prostu o dwóch facetach, którzy ciągną do siebie i ogląda się coś takiego, to po prostu się myśli, wow, Boże, o czym ten człowiek pierdoli. Ja wiem, że on głównie wypowiada się na tematy damsko-męskie, natomiast jak się rozmawiam o parach, to dlaczego nie o wszystkich?
Dlaczego nie o wszystkich?
Robiłem na ten temat filmiki, była z nich piękna gównoburza. Tutaj mogę tylko dorzucić jeszcze to, że uczucie zazdrości u mężczyzn nie jest czymś patologicznym. To, że masz pewne obiekcje, że twoja kobieta w pewien dzień miesiąca chce wyjść razem z koleżankami, odstawiona w czerwoną mini, z wielkimi kolczykami w uszach, z ostrym makijażem i u ciebie się odpala, że no coś jest nie tak, to jest zdrowy odruch.
A gdzie mamy zaufanie? Gdzie jest zaufanie do drugiej osoby w związku? Jakiekolwiek gramy zaufania. Zazdrość jest zdrowa w bardzo małym procencie. Pokazujecie drugiej stronie fakt, że wam zależy, ale jest różnica pomiędzy tym, że osoba, z którą jesteście, będzie wychodziła na imprezę ubrana w bardzo atrakcyjny sposób i zwrócicie uwagę, że i ona powie dla siebie, to ty wtedy...
A dla kogo tak się ubrałaś? Okej, to jest jakby twoje życie, jakby ja jestem z tobą, ale ja ci wierzę, że nic się nie stanie.
A inna jest sprawa w momencie, kiedy wy staniecie i powiecie
Przebieraj się, wyglądasz za dobrze i ktoś się na ciebie rzuci.
brak zaufania do niej, albo w tym momencie nawet do kogoś losowego, kogo spotka ona na ulicy. I ja nawet nie chcę myśleć, że mówiąc to w taki sposób, pan myśli o tym, że kobiety ubrane lekko. Jeśli myślimy w taki sposób, to ja się boję, że pan uważa, że jak dziewczyna jest atakowana z powodu tego, że lekko wygląda, to pan uważa, że to jest jej wina. Jak mam wrażenie po prostu, pan pała taką energią po prostu. I tutaj byśmy skończyli oglądanie i jako podsumowanie mogę powiedzieć, jest bardzo dużo ludzi, którzy myślą, że są specjalistami w relacjach damsko-męskich na TikToku, na YouTubie, wszędzie oraz następny film będzie także o jednym z takich specjalistów, żeby rzeczy, o których mówimy, były bardziej budujące i mówiły o pozytywnych rzeczach wynikających z tego. Pani Małgorzata jest świetnym tego przykładem. To, że nie zgodziłem się z jednym filmem od pani Małgorzaty, nie oznacza, że nie uważam, że jej filmy są dobre. Natomiast filmy od pana Romana są stricte atakujące kobiety, mówiące o tym, że one mają tylko ładnie wyglądać, mają się nie uczyć, bo nie mają po co, mają sobie szukać faceta, który będzie dużo zarabiał, będzie atrakcyjny i będzie samcem alfa. To jest po prostu jedyne, co kobiety powinny w życiu robić. Po prostu sobie szukać facetów. I to jest cały przekaz tego, co pan Roman ma w swoich filmach. Są dziewczyny, które naprawdę głównie myślą o tym, żeby szukać sobie związku. I to one same robią źle i powinny w tym momencie już być z facetem na mieście. Więc dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego filmu. Życzę wam bardzo miłego wieczoru oraz tego, byście zdobywali świat jak każdego innego dnia.